Zamknęliśmy rok kwotą sto dwadzieścia cztery miliony, ponad sto dwadzieścia cztery miliony złotych przychodu, czyli w stosunku do roku dwa tysiące dziewiętnastego, jeżeli weźmiemy pod uwagę tą pandemię, no tak to, to już jest, to urośli, urośliśmy w tym zakresie o trzynaście przecinek trzydzieści sześć procent, czyli ponad niecałe trzynaście i pół procent. No uważamy, że to jest wynik, który nas w jakiś tam sposób satysfakcjonuje, ponieważ Ekopol Górnośląski nie zajmuje się tylko i wyłącznie jakąś tam sprzedażą albo w małym zakresie, więc potrafiliśmy się przystosować, potrafiliśmy się przystosować do potrzeb naszych klientów, no, którzy ewidentnie musieli oszczędzać. To jest jakby krok podstawowy dla nich, więc myśmy się wstrzelili i naszą technologią, i sposobem świadczenia usług właśnie po to, żeby im te koszty, żeby im te koszty zmniejszyć. Czyli jak widać, tego lockdownu w zakresie samego, samej sprzedaży w Ekopolu, Ekopolu nie było. Oprócz tego, co robiliśmy, robiliśmy dotychczas, czyli jak pamiętamy przetwórstwo blach cienkich, sprzedaż paliw poprzez, poprzez technologię mikrostacje kropka P L, zwiększyliśmy możliwość sprzedaży, produkcji i sprzedaży blach cienkich, ponieważ dokupiliśmy nowe dwie linie technologiczne, czyli zakres działania Ekopolu Górnośląskiego w tym zakresie się znacząco zwiększył. Druga sprawa, w zakresie dystrybucji paliw, oprócz dystrybucji przez nasze technologie mikrostacje kropka P L, uzyskaliśmy zgodę Urzędu Celno-Skarbowego w Rybniku na sprzedaż paliw z odroczonym terminem płatności. Zaraz z odroczonym terminem płatności akcyzy, opłaty paliwowej i opłaty emisyjnej. Tutaj chciałem zaraz dodać, że nie każda firma taką zgodę Urzędu Celno-Skarbowych dostaje, czyli, czyli można powiedzieć, że Urząd Skarbowy, Ministerstwo Finansów tutaj do Ekopolu Górnośląskiego miało stosunkowo, ma stosunkowo duże zaufanie i to powodowa-, i to spowodowało, i to spowodowało także zwiększenie przychodu, no ze względu na to, że, że ten wolumen oleju napędowego przede wszystkim, który spowodował sprzedaż stosunkowo małą marżą, ale bardzo, w sposób bardzo dynamiczny spowodował przyrost tej, przyrost naszej sprzedaży.
No i oczywiście, i oczywiście wdrażanie całej otoczki mikrostacje kropka p l, czyli nowych technologii, nowych urządzeń, urządzeń do zarządzania zdalnego, czyli daliśmy narzędzie pracownikom, naszym klientom, pracodawcom, z którymi współpracowali, że mogą pracować zdalnie, potrafili tym zarządzać, potrafili zarządzać pracownikami i to spowodowało stosunkowo znaczące zwiększenie przychodów. Należałoby powiedzieć tak, na pewno byłoby to więcej. To by wynikało z analizy naszego portfela. Znaczącą częścią naszych klientów to są, to są firmy transportowe, znaczy znaczącą, zakładam około trzydzieści procent, a czyli temu zakresowi trzydzieści procent naszego przychodu ta ilość sprzedaży zmalała. Tak? Więc należy domniemywać, że pomimo, że cały nasz wolumen naszych klientów wzrósł o trzynaście przecinek trzydzieści sześć procent, tak jak mówiłem, to w tym zakresie transportowym spadł. Więc gdyby zakładaliśmy, że gdyby ten wolumen nareszcie, gdyby ten, ten, ten COVID nareszcie odpuścił, to myśmy zakładali, gdyby firmy transportowe zostały na tym samym poziomie, nasz zysk, nasz, nasza sprzedaż powinna zamknąć się kwotą wzrostową około trzydzieści procent. Ale to, to by było wtedy rozwiązanie optymalne. Czyli powiem, na dzień dzisiejszy uważam, że COVID dziewiętnaście spowodował spadek naszej sprzedaży, ale cały portfel, któremuśmy zaoferowali technologię do oszczędzania, generalnie wzrosnął. Tak bym to określił. Pierwsza podstawowa rzecz, która jest w tej chwili w organizacji, to jest fotowoltaika. W zakresie fotowoltaiki stworzymy specjalny zakład Ekopolu Górnośląskiego, który tą fotowoltaiką się, który tą fotowoltaiką się zajmie. Przy czym, ponieważ nasza wiedza jest cały czas na rozwoju, nasi, nasi pracownicy uczą się, nasi pracownicy intensywnie się szkolą. Mamy podpisaną umowę, którą także publikowaliśmy w raportach bieżących z firmą Sunday, która jest wyspecjalizowana. Mamy bardzo ciekawą umowę podpisaną o współpracy, więc myślę, że tutaj będziemy mieli ich pomoc od takiej pomocy intelektualnej aż do wykorzystania ich zasobów magazynowych, które pozwolą nam jak gdyby szybciutko się tego nauczyć. Więc uruchomienie tego zakładu jest dla nas tutaj priorytetem. To jest jedna z najważniejszych rzeczy. Druga rzecz, która się cały czas toczy, to jest, to jest budowa naszego pierwszego osiedla. Już wiemy, że na pewno nie ostatniego, ale pierwszego naszego osiedla, gdyby Ktoś z zainteresowanych słuchaczy, inwestorów, którzy by nas zobaczył, można sobie już wejść na, na, na stronę internetową tego osiedla, można, można je sobie przeglądać, jak ono się buduje, jak te domy tam wyglądają i tak dalej, i tak dalej. Więc w związku z powyższym na pewno pierwsze domy w połowie tego roku zostaną oddane z pierwszego szeregu, to jest osiem domów, zostanie oddane w tym roku, cała reszta i całe osiedle zostanie wybudowane gdzieś do połowy przyszłego roku. To jest dla nas o tyle ważne, że znowu, tak jak nauczy, chcemy się nauczyć fotowoltaiki, tak samo nauczyliśmy się budowy osiedli mieszkaniowych i idzie nam to wyjątkowo sprawnie. O naszej chęci przeskoczenia z jednego, z jednego rynku giełdy papierów wartościowych na ten podstawowy, to już wielokrotnie mówiłem i podtrzymuję, chcemy to zrobić. I to jest taki nasz podstawowy plan. Przy czym ja tutaj chciałem powiedzieć rzecz, która, którą zadawali mi także potencjalni inwestorzy, którzy pod, inwestorzy zadawali pytanie, że Ekopol Górnośląski to tak zaczął skakać z jednej działalności w drugą działalność. Więc ja chciałem potencjalnym inwestorom powiedzieć, że to nie jest skok z jednego końca, na przykład z działalności obrotu paliwami, aż do fotowoltaiki. Sama nasza idea, i uważam, że to jest podstawowa rzecz, my chcemy fotowoltaikę włączyć w naszą technologię mikrostacje kropka p l, czyli zaoferować naszym klientom, którzy już z nami mają umowę, kolejną dostawę energii. Taką energią jest olej napędowy, taką energią dostarczaną poprzez tą technologię i na podstawie bardzo charakterystycznych umów będziemy chcieli zaoferować naszym klientom, którzy już są w naszym portfelu. Tak? Czyli nie będziemy ich poszukiwać, tylko zaoferujemy rozszerzenie naszej technologii mikrostacje kropka p l o prąd elektryczny wytworzony z ich własnych urządzeń fotowoltaicznych.